What's up Fox, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj na budowie Foxówki, czyli naszego wymarzonego domu, zajmiemy się tematem przepustów. Jak je zrobić, jak je wykonać w taki sposób, aby nie rozwalić naszych ścian. Jeżeli coś z tego filmu wyniesiecie, to pamiętajcie o subskrypcji i jedziemy z dzisiejszym materiałem. Wykonamy sobie dwa przepusty, jeden będzie na nawodnienie w przyszłości, a drugi będzie na oświetlenie ogrodowe oraz całą tą instalację. Wykorzystamy rury dwieście pięćdziesiąt oraz setkę, zwykłe kanalizacyjne, więc spokojnie to wytrzymają. Te przepusty powinniśmy zrobić jeszcze na etapie murowania, ale nie wiedziałem dokładnie, gdzie one będą, jakieś tam niedogadanie, ale przygotowałem sobie w każdym z tych przypadków trzy kolanka trzydziestki. Dlaczego nie dziewięćdziesiątki? Ponieważ jak będziemy przepychać przez nie rury P E dwadzieścia pięć do nawodnienia, to one są sztywne. Jak będziemy mieć kąt prosty, to będzie ciężej, a jak zrobimy sobie z trzydziestek taki łagodny ten łuk, to będzie łatwiej później te kable prze-, przeciskać. I tutaj rozmawiałem też w sklepie hydraulicznym, y, z panem, który powiedział, że, y, właśnie niektórzy technicy wykorzystują te rury do, do takich przepustów, więc tu powinno być wszystko git. Minus jest tylko taki, że dwieście pięćdziesiątki są dość drogimi rurami i takimi mały, mało standardowymi. Ale smaruję sobie wszystko płynem do mycia naczyń po to, że najpierw chcę złożyć te nasze rury, te nasze kolanka, po to, aby odnieść się mniej więcej do, y, punktu wysokości, jeżeli chodzi o posadzkę. No i dobra, nasze kolanka mamy złożone i zobaczcie teraz, jakie się to robi łagodne przejście. Będzie łatwo teraz przez to przepchać te rury. Natomiast co jest najistotniejsze, to jest to, że tak, tutaj będzie słup i ściana działowa. Ściana działowa dwunastka będzie się zaczynać mniej więcej w połowie tego słupa i iść sobie aż do tamtego słupa. Natomiast co jest istotne, chcę, aby to było jak najbliżej tej ściany, ale nie mogę zrobić przepustu zaraz pod słupem, ponieważ to nam przenosi całe obciążenie domu, e, więc muszę się przesunąć troszeczkę w tę stronę. I teraz, zanim zaczniemy kłuć, bo to by było najprostsze, to chcę zrobić sobie szablon. To pyk, odrysowywuję sobie. Jeszcze fajnie, jakbym miał jakiś lepszy ten ołówek. I szablon będzie mi potrzebny po to, aby sobie przenieść wymiar na drugą stronę. Zobaczcie jeszcze na jedną rzecz, ponieważ sobie muszę wyznaczyć, e, o, e, jakby punkt centralny tego okręgu, to najpierw narysowałem dookoła kwadrat, a potem łącząc jego przekątne, po prostu wyszedł mi środek, mniej więcej środek tego okręgu. Wiadomo, że to też nie jest idealne, ale nie musi takie być. Idealnie by było zrobić to jak najbliżej tej ściany po prostu, a no bo chodzi o to, że jak tu będzie tak ściana i tu będzie wisiał rozdzielacz, to od razu pionowo w dół mielibyśmy otwór. No ale nie mogę tak zrobić ze względu na konstrukcję tego budynku, więc odsuwam się od tego słupa, żeby nie było tu jakiejś lipy.
Pi razy drzwi, nikt z tego strzelał nie będzie. Pod nami też jest G W C, więc sobie muszę zrobić jakiś tam niewielki zapas, żeby jeszcze podsypać pod spodek, pod spód piasek. Przykładam nasz szablon. Nawet może jeszcze troszeczkę odejdę, bo ten otwór będzie delikatnie szerszy. Zaznaczam sobie punkt centralny naszego otworu, który nam się bardzo za chwilkę przyda. I właśnie też po to ten cały szablon. I teraz w tej izolacji, i ta izolacja to jest właśnie clue tego szablonu, odrysowywuję sobie nasz okrąg. Dlaczego zaznaczyłem ten punkt tutaj? Ponieważ mamy tu zrobioną izolację i mówiłem, że wcześniej trzeba zrobić przepusty, nie na tym etapie, znaczy można na tym, tylko będę musiał stosować manszety, jakieś tam kombinować, ale jak będę kuł i będę używał udaru, to, mm, to ma to do siebie, że będzie wyrzucać tą ścianę i rozwalać bardzo tą izolację i to będzie źle. Dlatego mam pomysł taki, aby przewiercić się na wylot na drugą stronę, założyć potem tam szablon, znowu odrysować kółko i owiercić dookoła z jednej, z drugiej strony i dzięki temu nie będzie mi ta ściana się tak bardzo rozpadać. Zresztą to zobaczycie za chwilę, jak będę kuł. I teraz mam otwór centralny, obrysuję sobie to dookoła, ponawiercam dziurki mniej więcej do połowy bloczka i mam nadzieję, że nie będzie się działo właśnie coś takiego, co jest teraz tutaj pod spodem, czyli po prostu rozwala całą ścianę. Tak mniej więcej to wygląda po chwili roboty. Za chwilę potem zmienię wiertło na szersze, ale zobaczcie, co się dzieje. Heh. Sypie śnieg, a przed chwilą mieliśmy siedemnaście stopni. Zero przypadku, tylko skill. Albo wręcz mógł być to Hammer Force. I proszę, wyszło słońce. A więc otwór mamy gotowy. Wziąłem go też, wypłukałem wodą, żeby nie było tego py- pyłu, bo za chwilę będziemy pianować. Ale teraz ruła musi przejść przez otwór. No i dobra, pomanewrowałem troszeczkę tymi kolankami, wyprostowałem to i teraz dwa tematy. Zobaczcie. Pierwsze to jest nasz poziom zero, tutaj, o, nie widać, to jest nasz poziom zero, tu wyjdzie nasza posadzka, więc będę musiał tutaj dosztukować jeszcze rurę do góry przed wylewką. Ale drugi temat, zobaczcie, udało mi się ją wypoziomować i w tę stronę, i w tę stronę. No tak, może nie jest idealnie, jeszcze będzie to do poprawki, ale najistotniejsze jest to, że tutaj Udało mi się uzyskać spadek, widzicie? O, w tamtą stronę. Dlaczego tak zrobiłem? Jeżeli by się pojawiła jakakolwiek woda, to po pierwsze ona i tak nie wejdzie mi do domu, bo to będzie wyżej niż tamto, co nie? Nie, nie ma opcji takiej, że tędy by się wylewała woda. Przynajmniej mam nadzieję, bo ja kończyłem szkołę, a nie geografię albo fizykę. Natomiast jeżeli jakaś woda by się pojawiła, gruntowa czy coś, to ona wpłynie do rury, zbierze się w niej i dzięki temu spadkowi wypłynie, jakby grawitacyjnie, tak? A tu po prostu góra będzie równo. Chciałbym to opianować tutaj i yy, ja nie jestem zwolennikiem pian, natomiast znalazłem coś takiego i to nie jest reklama. Pianka do kręgów. I zobaczcie, że ona jest, ma wodoszczelność, co nie? Więc po prostu walnę tam pianę po to, aby już mi się ona nie dygała i potem, potem za jakiś czas, bo teraz jest za zimno, uszczelnię to przejście całe już po prostu systemowo. Czyli przepust na podlewanie mamy, mamy gotowy i teraz przejdziemy do przepustu na y, kable, które mają iść do ogrodu. Y, I je wykonam z rury też kanalizacyjnej setki. Okej, dobra, może powinno być to zrobione w warocie i tak dalej, ale ja zrobię to z najprostszej rury kanalizacyjnej i mam nadzieję, że będzie wszystko git. Tylko tutaj jest małe ale. W tym miejscu mam raka, czyli tutaj będzie cała rozdzielnica i sterowanie. I zobaczcie, chcę, aby ta rura wyszła tu, tu ma być okno, tak, pyk, przeszła pod tym pokojem, przeszła przez jedną ścianę, drugą ścianę i wyszła tutaj. Do tej ściany to jest sto sześćdziesiąt centymetrów plus dwanaście ma bloczek. A to jest ściana nośna, a to jest właśnie fundament do tej ściany nośnej, czyli muszę sobie odtąd dotąd wziąć sto sześćdziesiąt plus dwanaście na bloczek, jakiś tam zapas i wiem, że mam wyjść tam. Mniej więcej właśnie tutaj, gdzie wychodzi ta bednarka. Pomijając już oczywiście wszystko, idzie kolejny śnieg. sto sześćdziesiąt plus działówki dwanaście to mamy sto siedemdziesiąt dwa i jeszcze muszę, rura jest setka, czyli mamy, zróbmy sto trzy, sto dziewięćdziesiąt, będziemy mieli taki zapas, dobrze mówię? No, sto dziewięćdziesiąt mamy tutaj. Zaznaczam sobie punkt. I teraz od tej ściany również sto dziewięćdziesiąt, tu i, i tu. I teraz wykorzystamy zdobycz moją ostatnią techniki, mianowicie laserro. I sobie będziemy mogli po całej długości przenieść właśnie ten wymiar.
A to się tu włącza. Przy okazji będzie ten. Przy okazji będzie też pogoda taka, co nie? Że, że widać wszystko. Bo jest zieloną wiązkę ma. I teraz zobaczcie. Mam nadzieję, że jest to... Tam się nam pokrywa laser. Tu mamy laser. Tu mamy krawędź lasera. Pyk. I automatycznie mamy przeniesiony wymiar tam na tamtą ścianę. To jest jakieś nieporozumienie. Zobaczcie, co się dzieje. Styropian pada z ziemi, z nieba. Dobra, ale nie ma miękkiej gry u Jakuba na budowie. Staram się też tu nie skakać, bo raz skoczyłem i trzy tygodnie leczę nogę, bo wpadłem na pręt. Dobra. Czyli tak, laserek nam leci, tam się pokrywa, tu się pokrywa. Tu mamy, mam nadzieję, że go widać w GoPro, bo nie mogę kręcić tamtą kamerą. Zobaczcie. Tu mamy przeniesiony laser. W teorii prąd powinien być mniej więcej tam siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów poniżej poziomu yy, gruntu. Yy, dlatego ja zrobię tutaj setkę. Zobaczcie. Dlatego robię setkę, ponieważ chcę, aby tutaj był najniższy punkt. Bo znowu będę brał pod uwagę nachylenie terenu. Abyśmy mieli to odwodnienie takie, co nie? I teraz tak, tu sobie mogę przenieść. Zobaczcie, mamy krawędź lasera. Czyli mamy tu. I teraz odtąd odmierzę sobie dziewięćdziesiąt centymetrów. Czyli będziemy już mieli na długości takiej dziesięć centymetrów spadku. Nawet zróbmy osiemdziesiąt pięć. O, osiemdziesiąt pięć. Bo dzięki temu mamy piętnaście centymetrów spadku na rurze i po prostu ta woda nam się będzie, ewentualna woda nam się będzie cofać właśnie w tamtą stronę. Świeciło słońce, padał deszcz, grad, jeszcze burzy brakuje. A i śnieg jeszcze był w międzyczasie, dobra. E, więc teraz co? Teraz zostaje nam e, zrobić szablony i wybijam dziury identycznie jak w tamtym przypadku. Proszę bardzo, Jakub przygotowany na wszelkie warunki pogodowe. Mamy bateryjki, ładowareczki przykryte, szczelnie zamknięte, izolacją przeciwwodną, folią budowlaną w postaci worka na śmieci. W sumie to mogłem to złożyć wcześniej i przełożyć całość, ale kto by o tym myślał. Dobra, wydaje mi się, że będzie git. Teraz to tam. Wezmę sobie od razu szlifierkę, jak będę musiał ciąć, żeby nie latać dziesięć razy. O.
Miarkę też gdzieś miałem, ale już nie wiem, gdzie ją mam. O Jezusicku. Czy mogę wykorzystać tą dwójkę, ale... Wyłaź. Dobra, to ja sobie ją skrócę. Nie wiem jeszcze ile zrobię to na oko. Sfazowałem też ją i teraz powinna... O, teraz jest picobello. Dobra. Cyk. I znowu hopsasa. O Jezu, jak ja nienawidzę tego skakania przez te mury. Aha. Tak ją chota tutaj, żeby ją ino przyłapać. Naciskać, aż wskoczy Franca. O! Jesteśmy w domu. Ta, w dupie jesteśmy. Co ja wymyśliłem? A może się uda. Czekaj, to jest to? No, hu, ale fart. Ale fart. Myślałem, że, że nie starczy. Wiecie, o co chodzi? Że nie będę miał miejsca tu, żeby przepchnąć ją. Ale na, na styk się udało. Ty draniu, ty. Oddaj rower. Tym razem śnieg. Śniegu jeszcze nie było. Właśnie, było wszystko. Nie, czy już był? Nie, deszczu nie było. Tak czy siak. Zrobiłem na razie taką podpórkę prowizoryczną. Lecimy tam przepustem. Przechodzimy tu ze spadkiem. Wychodzimy tam. No i dobra, mamy następny dzień. Yy, dzisiaj już świeci słoneczko, jest fajnie. Natomiast musimy zrobić zabezpieczenie. Wszystko nam tu wyschło, ta piana. Ta piana sama w sobie niby jest wodoodporna, ale dalej jest to piana, wiecie, o co chodzi. Więc yy, dociąłem, wy, wyciąłem ją sobie praktycznie na, na, na zero tutaj z murem i teraz będziemy robić izolację. I wykorzystam do tego dwa produkty. Jeden to jest Nexler Connect, to jest taka jednoskładnikowa żywica poliuretanowo-bitumiczna. Ja już wcześniej robiłem na tym przepusty, znaczy nie ja, tylko technik z Nexlera robił na tym przepusty, więc wiem, o co chodzi. Natomiast z drugiej strony yy, wykorzystam po prostu yy, zwykły Bitflex, czyli właśnie to, co jest tutaj położone. Dobra, więc pierwsze co, to musimy sobie to wszystko ładnie tutaj zasmarować pędzlem. Sama w sobie już tworzy bardzo dobre zabezpieczenie, ale jeszcze w połączeniu właśnie z taką membranką zrobioną z geowłókniny. To jest jeszcze lepiej, bo nam się to zezbroi po prostu. I ją tutaj upycham, łącząc razem z tą, z tą, z tym mm, konektem, z tą masą. I wciskam ją właśnie w ten otwór. Dobra. I jeszcze na sam koniec przygotowałem sobie drugą taką, którą właśnie Wkleję tu od góry w ten sposób. O, i ona nam dodatkowo jeszcze zamknie tutaj ten, ten otwór, co nie? I tu fajnie, dobrze jest smarować w tą stronę, w którą była włóknina wywijana, bo dzięki temu jest, po prostu nam się ona jeszcze mocniej naciąga, co nie? Wiecie, o co mi chodzi? Może żebym tam obiektywu nie ten... No, więc jak to sobie wyschnie, że tak powiem, myślę, że niby tam dwie i pół godziny, w zależności oczywiście od temperatury, ale ja sobie tu na spokojnie przyjdę jutro albo pojutrze, zobaczę, jak to wygląda i dołożę właśnie tego bitflexu dookoła. Nie wiem, do czego to porównać, bo to właśnie nie jest jakbyś smarował papą, tylko takim trochę jakby żelem, ona już zaczyna twardnieć, o, już się robi na skórek. Natomiast tak, to jest zabezpieczenie na zewnątrz. Od wewnątrz zrobię troszeczkę co innego, aczkolwiek również mógłbym użyć też konekta. Tutaj użyję właśnie bitflexu, czyli to, co mam położone na, na ścianie. Koci język? O, koci język chyba. Czyli ona jest taka półokrągła na końcu. Właśnie po to, żeby sobie zrobić tutaj taką fasetkę. Jak żeśmy kładli tą właśnie izolację tutaj na to, na tryskowo, to po prostu bajka, to nie? I robię fasetę, czyli właśnie taki półokrąg dookoła, uszczelniający. I właśnie po to jest ta półokrągła kielnia. Oczywiście można to zrobić, nie wiem, butelką. Tak jak tą fasetę, co robiłem na zewnątrz. O! Mniej więcej właśnie coś takiego. Jakby oczywiście nie wyszło na raz, to można dołożyć. I dokładnie to samo, dokładnie, e, dokładnie to samo zrobię z drugiej strony, jak ten konekt wyschnie. Właśnie też do, do, dodatkowo dołożę jeszcze tej masy K M B. No, to widzimy się, jak to wszystko wyschnie. No i minęło parę dni, przepusty mam odbrobione dwukrotnie, najpierw konektem, potem właśnie bitflexem. Teraz to wszystko jest pięknie zaschnięte i jak widzicie, zacząłem sobie kleić powoli X P S-a, ale jeżeli chodzi o temat X P S-a, to już go mamy, no a zresztą mniejsza, większa. W dzisiejszym odcinku skupiliśmy się na przepustach. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to pamiętajcie o subskrypcji i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!